No jak te winogrona tutaj pan zrywa, zbiera?
Znaczy ja nie zbieram, widzi pan, ja tu siedzę w samochodzie, jestem kierownikiem, tutaj, tutaj mamy ekipę całą, tutaj chłopaki.
A kto zbiera? Aha. Jak pan zbiera te winogrona?
Ja kurna muszę zbierać za tych... Mieliśmy w trójkę zbierać. Się wszystko okazało, wszystko się na miejscu okazało.
Aha.
Popierdaczyła się wszystko do góry nogami, panie, jak w Australii. Wszystko muszę sam zbierać.
A. I sam pan musi wszystko.
Sam.
O, i ładować też.
Tu mam specjalne takie ochraniacze na, na kolana.
A. Piękne. A, a to co, jakiś pojazd specjalny?
Jeszcze jeden ja mam dla niego.
Co, jaki pojazd? Co pana obchodzi? Co, czym ja zbieram?
Ja jeszcze mam na głowę jeden dla Zbysia, bo to opiera się o tak.
O, właśnie.
Widzicie, wszyscy teraz sobie tam jaja robicie przed telewizorami. A tu niestety
Trzeba zasuwać. Nie ma kiedy nawet się położyć.
nie chcę, nie chcę powiedzieć, jak jest naprawdę, bo mogą dzieci oglądać, także.
To po francusku można. Tutaj się mówi.
Je la ton peu le temps, ce que te fuck, faut juste à la pétain.
Fuck you, tak?
Et du quand je l'avais de fuck, coup de pas ma chaîne.
O, ale to nie wszyscy są tacy niezadowoleni. O, tu pan z wiaderkiem zadowolony.
Uciekł.
<laughs> A tu pan kierowca to najlepiej.
No, także, także jest wszystko ok. Tu w plecaku mam pieniądze, bo sprzedajemy te winogrona.
Aha, a.
No, tutaj...
I co, kupują wszyscy?
No te spleśniałe, bo te dobre to jakoś nie idą za bardzo, ale te, te spleśniałe idą, bo to fermentacja jest dobra.
Aha, to jest pleśniałe.
Szato ja wolno
No tak, bo takiej pleśni to nigdzie się nie kupi.
Drożdże nie muszą dodawać.
Tylko tu.
Chateau Jabol. Po pięć,
A, szater.
Szampańskie takie.
pięć euro.
Chardonnay chyba tutaj się nazywa ten gatunek.
No.
Chateau Jabol.
A, Chateau Jabol. A to z, jab z jabłek też.
Z winogron.
Z dodatkiem jabłek.
No, jeszcze mamy takiego pana tutaj wiśniowego, który za, zatrzymał, że nam wszystko znosi, te winogrona układa i tak dalej, także wszystko robi.
Aha. W wiaderkach równiutko układa, tak?
Tak, tak, tak. Potem kolację nam robi jeszcze.
Aha. No to żyć nie umierać.
Kolację jak tam zrobię, to papieros zabrakło.
To bym poprosił o zaproszenie takie oficjalne wszystkich Polaków, którzy chcieliby wziąć udział w winobraniu, w tym święcie światowego wymiaru.
Na winobranie. Zapraszamy za rok.
Zapraszamy za rok.
Serdecznie zapraszamy za rok.
O.